Cześć, witajcie na kanale Sylwia w Szwecji. Dzisiaj zrobię Wam taki mały update, nie wiem jak to się wymawia, mówi i tak dalej, z produktów do twarzy. Chodzi o tą maskę na noc i o szczotkę do mycia twarzy i o właśnie ten żel, który kupiłam, te produkty w Dollarsie. Więc jeśli chodzi o maskę, maska została zużyta, cała. Wystarczyła na 15, 16 nawet powiem Wam, mask. Nie nakładałam takich grubych warstw, więc spokojnie, spokojnie na 15 mask wystarczy ta maska. I jeśli chodzi o czas, ja trzymałam 10 minut, po 10 minutach zmywałam i co się działo? Czy wygładza ta maska? Tak, wygładza. Skóra jest taka gładsza, taka po prostu bardziej milsza, o tak bym powiedziała. Czy odświeża? No też takie uczucie było po prostu, no, odświeżenia, tak? Czy objawy zmęczenia niweluje? No nie. <laughs> Tutaj nie, to nie jest tak, że po prostu może za pierwszym razem, gdzie ją nałożyłam i zmyłam, to faktycznie taki efekt był, że po prostu tak odciąża coś tak jakby ze skóry zostało zdjęte, ale na dłuższą metę no nie. Czy zapewnia promienisty wygląd? No też nie. Słuchajcie, dla mnie jest to ocena taka, szóstkę bym jej dała w skali od 0 do 10. Za 50 koron, 50 ml, 15 mask, jeżeli ktoś chce sobie wygładzić i odświeżyć tak cerę, taką rutynę zrobić, to może być. Dla mnie osobiście ten produkt nie zrobił żadnego wow, więc tyle mogę powiedzieć. No, ja jej już nie kupię. <laughs> Więc jak ktoś uwielbia tą markę i po prostu sprawdza się u niego na skórze, no to słuchajcie, no testujcie, no, tak? Ale dla mnie osobiście, no nie. Dobra, następnym produktem są szczoty. I jeśli chodzi o szczotki, to tak. Jeśli chodzi o tą szczotkę do czyszczenia twarzy, powiem Wam, że stosowałam ją około tydzień czasu i zaczęły mi się pojawiać, i to na wolnych obrotach, zaczęły mi się pojawiać mikrourazy w obrębie właśnie nosa i tutaj w okolicy właśnie dolnego kącika ust. Zrobiło mi się Duże podrażnienie. I to nie z tego względu, że ja tą szczotkę źle używałam, bo nastawiałam sobie czas i, że tak powiem, leciałam tak, jak faktycznie producent zalecił, więc do mojej skóry osobiście ten rodzaj włosia tej szczotki się nie nadaje. On jest za ostry dla mnie i po prostu moja skóra po tygodniu czasu krzyczała już dość. Więc ja już jej nie używam, tej szczotki, no bo strasznie drażni mi po prostu skórę i to jest nie do wytrzymania. To się już robi po 5 sekundach już ból i nawet nie wiem, gdzie bym nie pojechała, więc ja już tego nie stosuję. Ocena tego produktu, jak dla mnie, to jest 1. Jeśli chodzi o tą drugą szczotkę silikonową, żeby wtłoczyć jakiś serum w skórę albo jakiś taki olejek i tak dalej, no to jeszcze da radę. Jeszcze da radę na wolnych obrotach, tak, bo ona ma jeszcze bardziej delikatniejsze włosy i to czuć. I moja skóra to czuje, więc jeszcze to włosie toleruje, o tak Wam powiem. Jeżeli chodzi o tą szczotkę, no to tak bym powiedziała 6 mniej więcej. Chociaż można też oczywiście sobie wsmarować serum normalnie dłońmi, tak? Ale taki mikromasaż, no może być. Jeszcze mówię, moja skóra jeszcze tą szczotę toleruje. Ale jeżeli chodzi o całość, to wiecie co, powiem Wam, że ja bym drugi raz tego produktu po prostu nie kupiła. I jeszcze w nim, w tym produkcie był żel. No żel to jest, słuchajcie, dla mnie to jest minus chyba 7 albo 8 nawet. W skali od do 10, to na minusie już jedzie ten żel. Dlatego, że z tego żelu dawałam mu szansę ze 3-4 razy podejścia do niego robiłam i się nie nadaje, nie nadaje się. Brałam i na taką zwilżoną lekko twarz i na taką odciśniętą, że bardzo mało też wody było. No nic, to jest glut, który po prostu się nie pieni, nic się z tym nie dzieje na twarzy, nie zmywa, <laughs> nie zmywa i słuchajcie, no jakbyście sobie, no nie wiem, klej taki w płynie dali na twarz, to no nie ma efektu. On spływa nawet z rąk. To jest takie, nie wiem jak to, glut z olejem, o, coś takiego. To się właśnie ten produkt tak zachowuje i w dodatku jeszcze szczypie. Więc myślę, że ja to sobie podrażniłam i tym żelem, i do tego szczotką, bo stosowałam razem te produkty, więc to się absolutnie nie nadaje. Nie nadaje. Chciałam mu dać szansę, nie dało się wielokrotnie, więc osobiście nie polecam Wam tego zestawu. Na początku powiedziałam, że polecam, no bo polecam w sensie, że po prostu są tego typu produkty, więc można je stosować. Ktoś to wymyślił, więc dlaczego byśmy nie mieli z tego skorzystać? Skoro jak jest, no to dlaczego nie, tak? Ale powiem Wam, że na dłuższą metę no to się nie sprawdza. I nie tego oczekiwałam i trochę powiem Wam, że zawiodłam się na tym produkcie, więc tyle. Tyle z mojego dzisiejszego update'u, nie wiem w dalszym ciągu jak to się mówi. Więc co? Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego wieczoru. Lajkujcie, jak Wam się podobało, komentujcie i co? Widzimy się. Do następnego. Pa!